Witam serdecznie rano. Czas ustawić drużynę obronną na turniej. Bloody Battle, czyli krwawa jatka, czyli trzygwiazdkowa, <clears throat> bez czerwonego, czyli mocnym tankiem będzie zielony. No i patrzymy, co my tu mamy. No na pewno nie będziemy ustawiać faza, na pewno nie będziemy ustawiać faza, chociaż on jest zajebisty. No ale niestety, Gramps też tu się nie przyda, Gravel się nie przyda. No tak, wszystkie moje super karty zielone po prostu dają ciała dzisiaj. Fuh, może spróbujemy na przykład Dolgunem polecieć. Ja wiem, że on nie jest najmocny, jeszcze nie jest przełamany. Najmocniejszy jeszcze nie jest przełamany. Statystyki też takie średnie. <laughs> No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Szkoda, że tej Zaroli nie ma. Może bym szybko Zarolę, skoro nie mam mięsa. Kurde blaszka. Nie no, trzeba ją ustawić. No ale gdzie talenty jej wbije? Ojeju. Dobra, postaramy się wbić jej talenty, postaramy wbić jej... <laughs> Wbić jej co? Postaramy wbić się jej też przełamanie. No i talenty łucznika. No dobra, coś tam talent, ale dla niej będę miał. Dobra, Jokuhainen, bo ściąga efekty. Na początku, później bije wszystkich. Super. Super karta. Ustawimy sobie Mif. Czy jak ją się tam czyta, bo mocno bije. Także też super. Ją mam skończoną, przełamaną, nawet drugą będę robił. No tak, tutaj tak, samych bijących skurczybyków potrzebujemy. Samych bijących skurczybyków, także kto dalej, kto dalej? Drzewko niebo jest za wolne, drzewko niebo jest za wolne, aczkolwiek cholera, nie wiem, czy drzewko nie będzie dobrym pomysłem. Musiałbym ustawić je przed Jokuhainenem, ale trochę cienko, trochę cienko, bo jest wolny, trochę cienko, bo jest wolny. Z prawej pasowałby mi Yao, ale wtedy będę miał dwa razy niebieski ustawiony i może pójść na mnie zielonymi ktoś. Wtedy będę trochę kupce, mówiąc grzecznie i delikatnie. Hochin, Hochin. Stara karta, słabe staty, nieprzełamany. O, target nearby, coś tam. Dobra, okej, bije tam. Hochin bije 3, <clears throat> obniża im manę, ale on bije słabo. Głupi. Głupi, może głupiego by ustawił. Tak, tak zrobimy. Głupiego ustawię. Postaram się wbić mu talenciki, chociaż widzicie, mam 53 tysiące mięsa. No ale dobra, głupi, niech będzie głupi. 221 wszystkim może walnąć, także nie jest źle. I generację many. Dobra, nie, przedzielimy ich, przedzielimy. Niech one będą osobno te karty. No i teraz coś żółtego by nam się przydało, coś żółtego. Ona co robi? Leczy, tak? Czyli nie bardzo. No ta by się znowu przydała. Ojej. A nie, bo to też lekarz, dobra. No co już ustawię Poppy, aczkolwiek nie jestem... Nie. Ustawię Kwazira, gdyż mam go w kostiumie już teraz.
Talent Grid. Co on tu ma? Manę. A tu? Defa. No to wypadałoby mu wbić ten ostatni talent. Nie, nie wbiję mu, bo druida talenty mi są bardzo potrzebne dla... No, nie będę miał wtedy dla Thanatosa, także trudno. Resist for new minions, a tu? Cheat B. Okej, dobra. Ustawimy sobie jego tutaj. Dobrze, gdzie ten kwazirek? Ustawimy sobie nowego kwazirka w kiecy i tak będzie wyglądała moja drużyna obronna. Okej, see you next time. To znaczy po wojnie. Pa.